Cześć, z tej strony Ania i dzisiaj będziemy rozmawiać o prawdziwych zbrodniach, czyli o książkach, których fabuła mrozi krew w żyłach.
Artur. Tym odcinkiem chcemy otworzyć Spooky Season, na który oboje z Anią bardzo mocno czekaliśmy, więc idealne wejście do horrorowych, halloweenowych klimatów.
Mam nadzieję, że Wy również jesteście fanami i jeżeli chcielibyście o zbrodniach też poczytać, nie tylko obejrzeć dokument gdzieś na Netflixie, to dzisiaj mamy dla Was kilka tytułów. Pierwszą książką, o której chcielibyśmy opowiedzieć, to Ted Bundy, Bestia obok mnie. To jest pierwsze polskie wydanie klasyki true crime i jeżeli słyszeliście historię o Tedzie Bundym wielokrotnie, może oglądaliście dokumenty, filmy na kanałach na YouTubie, to czym różni się ta książka od dotychczasowych materiałów, z którymi mogliście mieć kontakt? Przede wszystkim książkę tę napisała kobieta, która Teda Bundy'ego znała osobiście. Większość osób, które interesują się tematem prawdziwych zbrodni, zapewne znają postać Teda Bundy'ego. Niemniej jednak dla tych z Was, którzy niekoniecznie kojarzą sylwetkę, na szybko myślę, że warto by było powiedzieć, kim był Ted Bundy. Był to amerykański przestępca, który odpowiedzialny jest za zbrodnie na kobietach. Właściwie
W sumie doliczono się około 70, on się przyznał do wielu rzeczy, generalnie Ted Bundy nigdy się nie przyznał do swoich zbrodni. Był to socjopata, blowelas, uwodziciel, osoba mega po prostu inteligentna, przebiegła i przede wszystkim, co najgorsze dla kobiet, przystojna. Podczas procesu Teda Bundy'ego kobiety wpatrywały się w niego i pisały do niego listy i do końca wierzyły w ogóle, że on jest niewinny.
Tak, w jego niewinność.
Co ciekawe, Ted Bundy w ogóle zaręczył się w więzieniu.
Tak, to co jest przerażające na pewno w jego postaci, to jest to, że już w szkole zauważono, że jest ponadprzeciętnie inteligentny. Dodatkowo wykorzystując jakby wiecie, ten proces swój myślowy, który miał na takim wyższym poziomie niż przeciętny człowiek, dodatkowo mieszał to razem z taką dozą współczucia, bo Ted Bundy bardzo często udawał, że jest niepełnosprawny, że miał gips na przykład na ręku czy na nodze i zwabiał w ten sposób ofiary, że prosił, żeby pomogły mu przynieść książki gdzieś do samochodu albo odpiąć kajak z samochodu. I to, co chyba go właśnie zgubiło, to jest to, o czym mówisz, czyli pewność siebie.
Pewność siebie.
Na samym początku nie był aż tak zarozumiały. Po iluś tam zbrodniach uwierzył chyba w to, że jest Bogiem, tak mi się wydaje, bo myślał, że jest nieuchwytny.
Dosłownie, on z siebie zrobił pięknego anioła śmierci i życia, naprawdę. I jemu się wydawało, że on decyduje o czyimś życiu i że i tak wszyscy mu wierzą, bo był przekonany w to, że no
Sam fakt, że on sam siebie w sądzie chciał bronić, uważał, że jest w stanie się wybronić.
tak, zwolnił swojego prawnika. I co ciekawe, sędzia, skazując go na śmierć, powiedział, że go lubi.
To jest jakiś w ogóle absurd, więc tak, to jest straszne, jest to po prostu no, zbrodniarz najgorszej maści, więc uważajcie na swoich sąsiadów.
Straszne, co nie? Jeśli chodzi o tę książkę, poza samą postacią Teda Bundy'ego poznajemy go z trochę innej perspektywy, z perspektywy osoby, która go znała, która przez bardzo dużą część relacji nie miała pojęcia, że jest on zbrodniarzem, który jest odpowiedzialny za wiele przestępstw na terenie Stanów Zjednoczonych. Dlatego jest to tytuł na pewno odróżniający się od pozostałych książek tego formatu. Jeżeli jesteście ciekawi takiej właśnie perspektywy, jak to jest znać potwora, polecamy Wam książkę Bestia obok mnie, Ann Rule. Przechodzimy do kolejnego tytułu. Tym razem autorem jest Max Czornyj, którego możecie znać z serii w ogóle powieści kryminalnych. Tym razem w książce Zimny chirurg na tapet bierze autentyczną historię.
Tak, autentyczną historię nekrofila z Poznania, postać, którą polski wymiar sprawiedliwości na tamten czas nie był gotowy.
Mhm.
Wszystko, co się działo wokół Edwarda Kolanowskiego, to jaką był osobą zuchwałą również, jak przebiegło. To, co robił Kolanowski, nie mieści się w ogóle w ramach ludzkiego jakiegoś takiego pojęcia współczucia czy empatii.
Mhm.
Był to człowiek, który od czynów pedofilskich po czyny jakieś nekrofilskie miał na swoim koncie. To, co robiła milicja, tropiąc go, po prostu miała wrażenie, że śledzi jawnie diabła, po prostu. On był osobą złą do kwadratu. I w książce właśnie Zimny chirurg patrzymy troszeczkę na jego biografię, patrzymy, co mogło go pchnąć do takich czynów. No umówmy się, takie czyny lubieżne graniczą w ogóle z jakimkolwiek człowieczeństwem wręcz. Dodajmy, że to są lata głębokiej komuny w Polsce, gdzie wyobraź sobie, że no, mówisz w państwie idealnym, że na cmentarzach grasuje nekrofil. Jakby to jest niepojęte, jakby no postać Edwarda Kolanowskiego jest to w ogóle poza tą zimnym chirurgiem, ale i tą biografią, to jest to postać na jakiś serial cały tak naprawdę.
Mhm.
Taki serial jakiś, no dla mnie to jest troszeczkę, wiesz, nieprawdopodobne i jedyne tego, czego żałuję, to wiem, że to jest absurdalne, bo go bardzo dosyć szybko stracono.
Nieprawdopodobne.
Po prostu tam proces był dosyć szybki i on się większość zbrodni przyznał, ale to, że nie zbadano do końca jego umysłu, że w tamtych czasach nie było kogoś takiego jak psycholog kryminalny, który zajmuje się, wiesz, jakby takimi rzeczami i bada, tak jak w serialu Mindhunter, nie wiem, czy oglądałeś serial Mindhunter, tam jest właśnie pokazane, jak Jak rozpoznać seryjnego mordercę, co kieruje, jak działa umysł i jak nie działa umysł wręcz, że nie ma pewnego schematu utartego, że nie ma czegoś takiego i szkoda, że Edwarda Kolanowskiego tak szybko zabito, bo uważam, że gdyby go przesłuchała odpowiednia osoba, można byłoby stworzyć idealny portret takiego seryjnego mordercy i uczyć się wobec tego, jak nie szablonowo postępować w przypadku, kiedy mamy do czynienia z tego rodzaju zbrodnią.
Mhm. Jak działa umysł. Mhm.
Uważam, że do tej pory to, co dokonał Edward Kolanowski, nie mieści się w naszej jakby pojęcia, jakiejś właściwie, jak wspomniałem wcześniej, empatii i jest to chyba najbardziej niechlubna postać polskiej kryminalistyki.
Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na ten temat, sięgnijcie po książkę Maxa Czerneja Zimny chirurg.
Tak, polecamy dla wszystkich ludzi o mocnych nerwach.
Tak.
Mieliśmy przed chwileczką Edwarda Kolanowskiego, naszego polskiego antybohatera, no ale teraz trudno pominąć kogoś takiego jak Charles Manson. Charles Manson to jest zło ze zła do pierwiastka czwartego zła.
To, co dla mnie jest przerażające, jeżeli chodzi o Mansona, to jest fakt, że w przeciwieństwie do Bundy'ego, który działał sam i był osobą raczej nadprzeciętnie inteligentną, Manson znajdował się poniżej przeciętnego poziomu ilorazu inteligencji. Mimo to był w stanie porwać tłumy, przekonać innych do swojej racji i swoje życie przestępcze rozpoczął już jako dziecko, ponieważ pierwsze przewinienie ma na swoim koncie w wieku 9 lat, gdzie między innymi podpalił szkołę. Im starszy był, im te zbrodnie były coraz większe. W pewnym momencie zaczął zbierać dookoła siebie ludzi, co jest dla mnie tak, kiedy wyszedł po którymś tam już procesie z więzienia, założył kult, którego był głową, w sposób manipulujący, grający na takich potrzebach, emocjach ludzi gdzieś tam odrzuconych, w mieszance z narkotykami.
The Family. Oczywiście.
Był w stanie nie tylko sprawić, że lubili go ludzie dookoła, nawet ci, którzy powinni go osądzać. A on siedząc w więzieniu wciąż miał grono fanek, które były gotowe poświęcić życie temu, żeby udowodnić, że jest on niewinny.
Ogolić głowę.
Ogolić głowę, tak? Tak, jeżeli chodzi o kobiety. Wytatuować sobie swastykę, tak jak Manson miał ją umieszczoną pomiędzy brwiami.
Na czole.
I jest to postać właśnie o tyle przerażająca, że on najgorsze zbrodnie, jakie popełniał, popełnił rękami innych ludzi. Przy czym do samego końca też, podobnie jak Bundy, upierał się przy tym, że wszystko jest w porządku, że Przecież nie ma problemu.
Nie widzi problemu. O Mansonie moglibyśmy zrobić osobny odcinek, ale to nie jest nam potrzebne w tym momencie, bo zachęcamy Was do przeczytania, a nie do obejrzenia całego odcinka poświęconego Mansonowi. A co jest takiego, Aniu, wyjątkowego w tej książce?
Jeżeli chodzi, ja cały czas tak sobie troszeczkę porównuję Bundy'ego i Mansona, dlatego że to są takie postaci, które myślę, że automatycznie nasuwają nam się w głowie, jeżeli myślimy o takich największych nazwiskach. Jeżeli chodzi o książkę Bestia obok mnie, jest to świeżutka premiera tegoroczna. Jeżeli chodzi o książkę o Mansonie, ona miała premierę już jakiś czas temu. Niemniej autor pisze tutaj bardziej w taki sposób sensacyjny, bym powiedziała. Książkę tę czyta się wchodząc w taki wir akcji, w emocje. I sam ten autor badał sprawę Mansona 20 lat, dlatego uważam, że mimo to, że premiera tej książki odbyła się już jakiś czas temu, myślę, że to jest tytuł, po który warto sięgnąć, jeżeli interesujecie się tą sprawą. Zwłaszcza że autor ten bierze na tapet wiele spraw, które zostały gdzieś zamiecione pod dywan. Na światło dzienne wychodzi mnóstwo faktów, o których do tej pory mogliście nie wiedzieć na temat tej postaci. Dlatego jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej lub myślicie, że przeczytaliście już wszystko na ten temat, koniecznie sięgnijcie po ten tytuł. Odbiegając od tematyki przestępców Stanów Zjednoczonych, przenosimy się w zupełnie inny region świata.
Do zimnej Rosji.
Tak, poznamy historię okropnego człowieka, o którym wcześniej, powiem szczerze, nie wiedziałam, chociaż interesuję się tematem prawdziwych zbrodni. Jest to tytuł Krwawy rzeźnik Petera Conradiego.
W odróżnieniu od innych seryjnych morderców, on był kanibalem. I tutaj mam pierwsze spotkanie w tej książce z kanibalizmem i on był osobą, która no, ze zwłokami ludzkimi robiła wszystko.
Oj.
Nie chcę zdradzać wam szczegółów, bo możecie to poczytać w książce.
Jeśli czujecie, że jesteście w stanie, bo powiem wam szczerze, że kiedy zobaczyłam w ogóle tę okładkę, pomyślałam sobie, nie, ja czuję, że to może być za dużo. I jeśli pozwolisz, pozwolę sobie przeczytać tylko kawałeczek z naszej zakładki. Jedną z opinii, którą możemy znaleźć w wkładce, to najstraszniejsza książka, jaką kiedykolwiek czytałam. I tutaj mamy też cytat, który mnie zmroził.
Tak.
Wszystko, co zrobiłem, sprawia, że drżę z przerażenia. Czuję wyłącznie wdzięczność do organów śledczych za to, że mnie schwytały. Jest to coś, co kompletnie nie mieści mi się w głowie.
Polecam, naprawdę polecam komuś, to właśnie ten Spooky Season chce zacząć od konkretnej pozycji. To jest pozycja obowiązkowa. Naprawdę nieznany morderca, który no podbije wyobraźnię niejednego fana True Crime Story.
Do tej pory rozmawialiśmy o konkretnych sylwetkach. Myślę, że jeżeli jesteście bardziej zainteresowani tą tematyką i siedzicie w niej nie od wczoraj, zapewne dość dużo z tych informacji, o których dzisiaj mówiliśmy, nie jest Wam obca. Jeśli jednak chcielibyście sięgnąć nieco głębiej i poznać więcej mniej znanych historii, tutaj polecałabym Wam tytuł Seryjni mordercy. Jest to książka, w której autorka opowiada o wielu różnych zbrodniach i robi to w taki dość skrótowy sposób. Zadaje pytanie, po czym daje odpowiedź w postaci konkretnej sytuacji,
Mhm.
konkretnej sprawy. Na przykład pytanie, kto był pierwszą znaną czarną wdową Ameryki? No i odpowiedź znajduje się na 3 stronach, kiedy mamy przedstawioną sylwetkę postaci. Dowiadujemy się tutaj na temat tego, w jaki sposób rodzą się seryjni mordercy, jak dobierają swoje ofiary. I autorka demaskuje anioły śmierci, czarne wdowy, bardziej lub mniej znanych morderców i inne potwory, jak nazwane są postaci, które są niejako bohaterami tej książki. Ja powiem Wam szczerze, że chyba jestem bardziej fanką takich książek, w których skupiam się na konkretnej sytuacji, ponieważ czytając Seryjnych morderców poczułam, że jest mi ciężko. Każdy z nas ma jakiś taki poziom, do którego jest w stanie dobrnąć, wrażliwości.
Tak, granica.
Tutaj powiem Wam, że po prostu dzieje się tak dużo, mimo że akcja dzieje się konkretnych sytuacji. One są skrótowo przedstawione, one są na paru stronach opisane zaledwie. To towarzyszyło mi bardzo dużo emocji i ja osobiście pomyślałam sobie, że jest mi ciężko. Łatwiej jest mi wejść głębiej w jakąś historię, niż rozdrapywać dużo takich ciężkich tematów. Niemniej, jeżeli wiecie, że macie dość wysoki poziom tolerancji na przyswajanie takich ciężkich treści lub jesteście jak najbardziej za takimi skrótowymi formami, ponieważ nie każdy jest fanem grubych książek, grubych powieści na jakiś temat, to zdecydowanie poleciłabym Wam tę książkę. Dzięki, że zostaliście z nami do końca. To był odcinek z serii Porozmawiajmy o książkach i dzisiaj rozmawialiśmy na temat prawdziwych zbrodni. Jeżeli chodzi o tytuły, o których rozmawialiśmy, oczywiście jest to zaledwie kropla w morzu książkowych propozycji. My z Arturem wybraliśmy takie tematy i takie odsłony książek, które gdzieś nam bardziej przypadły do gustu lub pokazują znane sprawy z zupełnie nieznanej perspektywy. Jeżeli wy macie takie książki kategorii true crime, prawdziwe zbrodnie, zagadki kryminalne, które polecacie, dajcie nam koniecznie znać. My z Arturem chętnie to nadrobimy. Jeśli będzie...
Potrzeba, to zrobimy drugi odcinek. Bardzo chętnie.
Zostawcie nam polecajki książkowe i mam nadzieję, że co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Trzymajcie się.